Nigdy więcej dolin łez, nigdy więcej podpuchniętych oczu. Czy to nie są obietnice na wyrost? Poćwicz ze mną. Zrobimy japońskie ćwiczenie 100 razy i poczujesz, że mimo, że spędzimy dosłownie na nim chwilę, to jest ono naprawdę, naprawdę intensywne i wtedy może już na wstępie przekonasz się, że rzeczywiście to nie było obietnice bez pokrycia. No a potem pozostanie poćwiczyć, zobaczyć na swoim własnym przykładzie, na własnej skórze. No i mam nadzieję, że wtedy skomentujecie, czy widzicie jakieś zmiany. Trzeba sobie dać takie dobre 2 tygodnie. A teraz ćwiczymy i proszę, róbcie to ze mną. Zrobimy aż 100 razy. Na czym będzie polegało ćwiczenie? Za chwileczkę z ust zrobimy takie O i zauważcie, że ja nawijam mocno górną wargę w ten sposób, pionowo. Zabezpieczę kąciki oczu i patrząc w górę będę się starała poruszyć dolną powieką szybko do góry. To wygląda tak. I teraz zaczynamy. Będę liczyła w myśli do 100 razy, po 50 się zatrzymam i potem znowu, no bo trudno już byłoby mówić, a w zasadzie byłoby to niemożliwe. Uwaga, o, tutaj. Nie wiem jak wy, ja potrzebuję odpoczynku. Tutaj też ćwiczę usta i rozluźniają się przy okazji żuchwy. O, rozluźniam, rozluźniam. I uwaga, druga 50. Gotowi? Zabezpieczamy. O, kącik ust blisko. Uff, brawo, jeśli ćwiczyliście ze mną wytrwale. Jak widzicie, to naprawdę działa, tak fajnie męczy. I tutaj pamiętajmy, że orbicularis oculi, czyli mięsień okrężny oczu, jest naturalnym wypełniaczem okolicy oczu. Jak wiotczeje, to zaczynają się tutaj robić dołki, odznaczać taka linia, a to dość długo nie musi się dziać. Jeszcze raz dziękuję. Napiszcie, czy to były przydatne treści, czy to było za trudne, czy dla Was stówka to było w ogóle nic. No ale przede wszystkim, jakie treści na tym kanale powinny się pojawiać, żeby był dla Was naprawdę, naprawdę pomocny.